Asia i zgubione okulary. Asia to mała, sprytna myszka. Mieszka na wsi i bardzo lubi przygody. Pewnego dnia Asia poszła na spacer. Słońce świeciło, a ptaki śpiewały. Asia spotkała swojego przyjaciela Krecika. Krecik był smutny. Cześć, Kreciku, co się stało? Zapytała Asia. Zgubiłem moje okulary, powiedział Krecik. Bez nich nic nie widzę. Asia chciała pomóc Krecikowi. Nie martw się, Kreciku, znajdziemy je razem, powiedziała Asia. Poszukiwania w ogrodzie. Asia i Krecik zaczęli szukać okularów w ogrodzie. Szukali pod kamieniami i krzakami. Nagle Asia zobaczyła coś błyszczącego pod liściem. Kreciku, zobacz, to chyba twoje okulary, zawołała Asia. Ale to nie były okulary, tylko kawałek szkła. Krecik był smutny. Nie poddawaj się, Kreciku, szukajmy dalej, powiedziała Asia. Asia zobaczyła małe ślady prowadzące do stodoły. Może ktoś zabrał twoje okulary i schował je tam, powiedziała Asia. Krecik skinął głową i poszli do stodoły. Niespodzianka w stodole. W stodole Asia i Krecik usłyszeli cichy śmiech. Kto tam? Zapytała Asia. Zza beczki wyskoczył mały kotek, Łatek, trzymając okulary Krecika. Łatek, dlaczego zabrałeś okulary Krecika? Zapytała Asia. Chciałem tylko zobaczyć, jak to jest nosić okulary, powiedział Łatek. Nie chciałem zrobić nic złego. Nauka o szacunku. Asia wzięła okulary od Łatka. Łatek, ważne jest, aby nie zabierać rzeczy innych bez pytania. Krecik bardzo potrzebuje swoich okularów. Łatek przeprosił Krecika. Przepraszam, Kreciku, już nigdy nie zabiorę twoich rzeczy bez pytania. Krecik uśmiechnął się i założył okulary. Dziękuję, Asiu, za pomoc. Dziękuję, Łatku, za przeprosiny. Powrót do domu. Asia i Krecik wrócili do domu, ciesząc się, że wszystko dobrze się skończyło. Asia nauczyła się, jak ważne jest pomaganie przyjaciołom. Drogi maluchu, pamiętasz, jak Asia pomogła Krecikowi znaleźć jego okulary? Czy zauważyłeś, jak ważne jest, aby dbać o rzeczy innych i pomagać przyjaciołom? Może teraz, kiedy zobaczysz, że ktoś potrzebuje pomocy, pomyślisz o Asi i jej przygodzie. Pamiętaj, że pomaganie innym to bardzo ważne.